Adam Roguski, prosto z parkietu. W dzisiejszym odcinku specjalnym rzucimy okiem na rynek magazynowy. Czy są perspektywy, żeby dalej tak pędził i jak radzi sobie, poradzi i będzie radzić MLP Group? Zapraszam na rozmowę z prezesem. A z nami Radosław Tomasz Krochta, prezes MLP Group. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
MLP Group, czyli deweloper i właściciel nieruchomości magazynowych. Rynek magazynowy utarło się, że jest wręcz impregnowany na te wszystkie wstrząsy, które od kilku lat mamy, na pandemię, na skutki rosyjskiej agresji na Ukrainę. Ale to, co rośnie albo pędzi, no to jest zawsze ryzyko, że spadnie albo się gdzieś potknie, uderzy o ścianę. Logistyka i lekka produkcja to są te dwie główne grupy odbiorców w waszym przypadku. Jakie, panie prezesie, są tutaj perspektywy? Czemu to tak rośnie i czy jeszcze będzie rosło?
Trochę pan zaczął, pan redaktor zaczął tak jak pan Glapiński, że jak coś rośnie, to będzie spadać. Znaczy dzisiaj, jeżeli popatrzymy tak naprawdę na rynek, to ten rynek rośnie i w najbliższym czasie, jeżeli popatrzymy na popyt długoterminowy, to widzimy raczej tendencje pozytywne, ten rynek będzie rósł. Oczywiście to są inne komponenty wzrostu. Coraz większym komponentem wzrostu jest przenoszenie produkcji z Azji do szeroko rozumianej Europy. Głównym beneficjentem są Niemcy. Najwięcej zapytań widzimy na rynku niemieckim, ale Polska jest pewnie na drugim miejscu. Pozwolę sobie tak powiedzieć taką tezę, że jesteśmy na drugim miejscu i paradoksalnie, czyli cały kryzys w Ukrainie, całe problemy z logistyką globalną pomagają rynkowi magazynowemu, bo każdy chce te produkty swoje czy te towary mieć bliżej finalnego odbiorcy, finalnego konsumenta, więc dlatego jest coraz większy popyt na powierzchnię magazynową. Lekka produkcja to są też fabryki tak naprawdę, więc to nie są decyzje podejmowane z dzisiaj na jutro, tak? Jeżeli logistyk jest w stanie powiedzieć, że szuka magazynu jutro i potrzebuje znaleźć taki magazyn, bo jakaś firma e-commerce'owa czy ktoś inny, kto zleca operacje logistyczne, takie ma zlecenie. Tak w przypadku lekkiej produkcji są to decyzje planowane na kilka lat. Dlatego tak jak powiedziałem, dzisiaj jeżeli popatrzymy na kilka lat do przodu, to widzimy duże zainteresowanie, bardzo dużo firm, szczególnie niemieckich, przenosi swoją produkcję z Chin, z Malezji, z Filipin. Oczywiście jest to częściowe przenoszenie produkcji, to nigdy nie jest zero-jedynkowe, ale ten popyt będzie dla nas, bynajmniej mogę powiedzieć, że około 60% nowych projektów magazynowych, nowej powierzchni magazynowej to będzie lekka produkcja. Więc jest to bardzo, bardzo, bardzo istotny komponent. E-commerce będzie 10-15%. Ten e-commerce oczywiście zwolnił w ostatnich latach, ale z naszej perspektywy to nigdy nie był jakiś istotny, istotny driver nowej powierzchni magazynowej.
Kiedy eksperci mówią o nearshoringu, czyli właśnie tym przenoszeniu produkcji z Azji do Europy, to tutaj mówi się o Polsce jako tym rynku, który może nad tym mocno skorzystać, ewentualnie na regionie naszym Europy, ale pan powiedział, że te Niemcy przyciągają. To jest rynek, można powiedzieć, droższy, jeśli chodzi o koszty pracy, prawda? Intuicyjnie. Jak to wygląda? Dlaczego tam ciągną firmy, a nie do tej Polski?
Ja mam zawsze problem z taką narracją, taką bardzo narodową, tak? My przez to, że działamy w kilku krajach europejskich, znaczy patrzę trochę na Europę, mniej patrzę na Polskę. Zawsze była taka narracja historycznie, że mamy najlepszych informatyków, najlepsze tam i tak dalej, ale jednak nie my wymyśliliśmy, nie wiem, Google'a, czy tam Facebooka, czy inne aplikacje. Trochę tak jak tutaj. Prawda jest taka, że dużym, dużym inwestorem, który przyciąga tą produkcję z Azji z powrotem do Europy, są firmy niemieckie, które miały dużą ekspozycję na Azję, które bardzo dużo inwestowały w Azji tak naprawdę. Jeżeli popatrzę, dzisiaj rozmawiałem jakiś czas temu z jednym z najemców, który jest bardzo zainteresowany naszym projektem w Gelsenkirchen dla przykładu, to ten najemca chce zainwestować w nasz magazyn 60 kilka milionów euro, chce zatrudnić 10 osób. Więc tak naprawdę te 10 osób z perspektywy, a siedzibę ma w Düsseldorfie, więc tak naprawdę z Gelsenkirchen do Düsseldorfu nie jest zbyt daleko, powiedzmy nam kilkadziesiąt minut jazdy samochodem, więc nie ma dużej sensu tak naprawdę przenoszenia tego do Polski czy nie wiem, do Rumunii, tak, szukania jakiegoś arbitrażu na kosztach pracy. No bo 10 osób, czy sami powiedział, bo rozmawialiśmy, mówię, już jest w naszym parku obecny we Wrocławiu. Mówię, pomyśl, czy by nie przenieść części tego biznesu do Polski, do Wrocławia. 10 osób, mówię, czy ja zatrudnię X, czy zapłacę X, czy zapłacę Y, czy dwa razy X, czy dwa razy Y, nic to nie zmienia. Więc znowu, ta bardziej zaawansowana technologiczna produkcja, niestety Niemcy są, znaczy niestety, może to źle brzmi, tak, ale Niemcy będą głównym beneficjentem, Niemcy, Austria. Polska też, ale w mniejszym stopniu, tak? Jesteśmy raczej, powiedziałbym, na drugim, trzecim miejscu. Jeszcze Benelux jest też ma istotną ekspozycję, bo jednak dużo tych firm z Beneluxu miało dużą ekspozycję w Azji, więc jakby nie chciałbym budować takiej bardzo narodowej narracji. Będziemy beneficjentem, to w ogóle co do tego nie ma dyskusji, bo znowu ta produkcja, która wymaga wykwalifikowanej siły roboczej, no i pewnie trochę tańszej niż w Europie Zachodniej, bo jednak to jest dzisiaj ciągle połowa, powyżej połowy kosztów pracy, te inwestycje będą lokowane w Polsce. Ale tak jak mówię, będziemy na podium, ale na pewno nie na pierwszej pozycji.
To jeszcze pozostając przy przyszłości i wróżeniu, oczywiście wszyscy już się biorą za odbudowę Ukrainy i znowu Polska jest wskazywana jako ten rynek, który może na tym skorzystać z racji bliskości. Można przypuszczać, że firmy będą raczej unikać już ze względów bezpieczeństwa chociażby lokowania tam swoich aktywów. Czy ta ściana wschodnia nasza rzeczywiście takim rynkiem rozwijającym się może być?
Tutaj z panem redaktorem nie sposób się nie zgodzić, tak? Już pan jakby odpowiedział de facto na pytanie, które pan zadał. Prawda jest taka, że będziemy beneficjentem. Tutaj absolutnie Polska będzie beneficjentem, bo znowu koszty pracy w Polsce są wiele wyższe niż na Ukrainie. Nie ma dyskusji co do tego.
Ale z drugiej strony pierwszym takim kryterium do oceny inwestycji jest bezpieczeństwo operacyjne. Mamy NATO, jesteśmy w NATO. Wiadomo, że jak ktoś chce zainwestować duże pieniądze w odbudowę czy w biznes, który będzie działał na Ukrainie, raczej tą fabrykę zlokuje tak naprawdę w okolicach granicy wschodniej w Polsce, bo jesteśmy w NATO, jesteśmy bardziej bezpieczni i będzie starał się sprzedawać tak naprawdę, czy dowozić te produkty do Ukrainy. Więc absolutnie jak chodzi o odbudowę Ukrainy i znowu inwestycje na Ukrainie, takie średnio długoterminowe, Polska, szczególnie ściana wschodnia, będzie absolutnym beneficjentem i tutaj my odegramy główną rolę i to będzie, uważam, że duży zastrzyk tak naprawdę nowych inwestycji do Polski.
To przejdźmy teraz do cyferek. Przychody z czynszów w zeszłym roku w Waszej grupie wzrosły o 31%, 153 miliony złotych. To się bierze z dwóch rzeczy. Po pierwsze, portfel się powiększa dzięki nowym inwestycjom. To zacznijmy od tego, ile tej powierzchni przybyło w 2022 i jakie są plany oddania magazynów w tym roku.
Nowej powierzchni przybyło ćwierć miliona metrów. Pewnie w tym roku przybędzie też około ćwierć miliona, może 300 z przecinkiem tysięcy metrów kwadratowych. To są nasze plany. Tak naprawdę ogłosiliśmy to w celach strategicznych. Staramy się te cele strategiczne realizować tak, jak zostały ogłoszone i w tym roku powinniśmy, mówiąc takim kolokwialnym językiem, dowieść te 300 tysięcy metrów kwadratowych. To oczywiście się przyłoży pozytywnie na 20 kilka, 30% wzrostu przychodów. Czy nasz biznes jest super liniowy? Tak naprawdę jeżeli co roku tyle powierzchni nowej, bo to mówimy o takim jak my to mówimy, fresh blood, tak? Czyli taka nowa powierzchnia dochodzi, to tyle będą rosły nam przychody każdego roku i to jest jakby bardzo liniowy, bardzo przewidywalny, bardzo prosty biznes.
Czyli na koniec zeszłego roku portfel to około 1 milion metrów kwadratowych wynajmowanej powierzchni.
Powyżej, tak.
Na koniec tego roku będzie 1 300 000.
300.
Jaki będzie podział Polska zagranica?
Tak naprawdę coraz większe znaczenie ma dla nas rynek niemiecki. To, co powiedziałem, że na koniec 2024 roku oczekuję, że połowa aktywów będzie na rynku niemieckim versus rynek polski tak naprawdę, jeżeli popatrzymy na to. Dzisiaj to jest jakieś 20%, więc to z definicji wymusi szybszy wzrost na rynku niemieckim. Ten rynek niemiecki będzie się praktycznie dwa razy szybciej rozwijał niż rynek polski. Jest to dla nas bardzo dobry rynek, bardzo stabilny, bardzo strategiczny, więc tutaj upatrujemy tak naprawdę główne, główne czynniki wzrostu MLP Group. Oczekujemy, że na rynku niemieckim to będzie co najmniej z tych 300 tysięcy około 150 tysięcy metrów. 150 tysięcy pozostałe to będzie Polska, Rumunia, Austria, pewnie w przyszłości też kraje Beneluxu.
Wzrost przychodów to wzrost portfela, ale także to się bierze z wzrostu czynszów. W zeszłym roku te czynsze rosły na całym świecie. W Polsce to było pewne wydarzenie, dlatego że przez wcześniejsze lata te czynsze nie chciały rosnąć. To po pierwsze, co się stało w zeszłym roku, że mocno wzrosły. Pomijamy tu w ogóle wątek indeksowania o inflację, bo to jest jakby oczywiste. Tu chodzi o to, że czynsze same w sobie poszły w górę. I czy ten potencjał już został skonsumowany, czy należy się spodziewać wzrostu czynszów także w tym roku i znów pomijając inflację, no bo to oczywiste, że wzrośnie.
Tak, 100% naszych kontraktów jest indeksowane co do inflacji. Oczekujemy wzrostu na poziomie dwucyfrowym w tym roku także. Wynika to z popytu i podaży. Jest bardzo duży popyt, relatywnie mała podaż. Tak naprawdę część naszych konkurentów, którzy w dużej mierze nie inwestowali własne pieniądze, tylko pieniądze funduszy zostały odcięte od finansowania. Więc tak naprawdę podaż na rynku będzie, mi się wydaje, że jakieś 30, 40 do 50% mniejsza. Popyt jest bardzo duży albo i większy z roku na rok, więc to z definicji wymusi na każdym rynku, nie tylko w Polsce. Na każdym rynku oczekujemy dwucyfrowego wzrostu czynszu w tym roku i raczej to jest taka długotrwała tendencja liniowa. Jest coraz większy popyt tak naprawdę na magazyny, coraz więcej detalistów jednak. To jest taki znowu długofalowy trend, tak? Mówimy e-commerce, ale też jest taka prawda, że nawet sprzedaż detaliczna, która rośnie plus minus jak chodzi o inflację w Europie, ale coraz więcej klientów odchodzi z handlu offline, czyli z galerii handlowych, znowu do e-commerce'u. I to jest, oczywiście to nie jest tak szybki trend, jak był w czasie COVID-u, który wymusił zamknięcia sklepów i gigantyczny wzrost e-commerce'u, ale to jest trend, który będzie docelowo się rozwijał, więc to jest ten pierwszy argument. Drugi argumentem jest przenoszenie produkcji z Azji. Coraz większy popyt tak naprawdę i ograniczona podaż, więc z definicji, jeżeli czegoś jest mniej, a jest większy popyt, ceny tego dobra będą rosły.
A z czego wynika to, że ta podaż jest niska? Bo jak popatrzymy na rynek biurowy, no to wszyscy deweloperzy przestraszyli się skutków pracy zdalnej i tak dalej, zaciągnęli hamulce. W mieszkaniówce klienci zostali odcięci od finansowania, od kredytów, deweloperzy zaciągnęli hamulce. W magazynach popyt jest cały czas wysoki. Dlaczego firmy nie budują więcej?
Mamy tak naprawdę dwa rodzaje deweloperów magazynowych. Tych, którzy, to co Pan wcześniej powiedział, finansują się funduszami, nie mają własnych pieniędzy, biorą w uproszczeniu pieniądze z funduszu, inwestują je i przyklejają własne logo, tak? Jest jeden z deweloperów w Europie, który wszędzie jest widoczny, ale nie wkłada własnej złotówki tak naprawdę, bierze pieniądze, czy to tam, nie wiem, dla przykładu z Marvipolu, czy z kogoś innego i inwestuje i przykleja własne logo. Ci deweloperzy, którzy stanowili około 50% rynku, zostali odcięci od finansowania tak naprawdę, bo fundusze, czy emerytalne, czy inne fundusze nie są w stanie tak naprawdę dawać tym podmiotom pieniędzy, bo nie wiedzą, jaka będzie stopa zwrotu, jaka będzie inflacja, jakie będą stopy kapitalizacji, jak określić, czy będzie zarobek, czy nie będzie. Więc z definicji ta część, duża część, bo około 50% portfela magazynowego tak naprawdę, podaży magazynowej została odcięta od finansowania. Ci deweloperzy, którzy budują z własnych pieniędzy, powiedzmy tak jak my, Prologis, Segro, To oni ciągle jakby kontynuują ten generyczny wzrost i tutaj się nic nie zmieniło. Ale mówię, te 50% jakby zabraknie na rynku, więc z definicji ta podaż będzie mniejsza. Głównym powodem jest inflacja i niepewność co do zwrotu na kapitale funduszy, które tak naprawdę finansowały te projekty. To daje nam gigantyczne możliwości, bo jesteśmy w stanie, tak jak dzisiaj rozpoczynamy chyba w 6-7 lokalizacjach w Polsce, w 3-4 lokalizacjach w Niemczech, de facto spekulacyjne projekty, bo jest tak duży popyt, mamy praktycznie 100% gwarancję, że to zostanie natychmiast wynajęte, bo nie mamy konkurencji. Więc to oczywiście też nam powoduje to, że jesteśmy w stanie podwyższyć ceny i mieć wiele mniejszą chęć i akceptację do wszelakich czynszowych negocjacji.
Jeśli chodzi o budowanie, to zawsze jest pytanie o koszty. Nie chcę na razie poruszać tego wątku kosztów, nazwijmy to konstrukcyjnych, tylko pójść trochę dalej. My żyjemy w czasach ESG, ESG, zrównoważonego budowania, zielonego budowania i to nie są tylko hasła i jakieś wymysły, bo tak jest nam mówione, że jeśli jakiś deweloper, jakaś firma, inwestor nie będzie spełniał tych wymagań, to nie dostanie finansowania bankowego, będzie z tym trudno. Obligatariusze nie obejmą obligacji, bo też mają swoje kodeksy, najemcy nie wynajmą takiej powierzchni. Z drugiej strony mamy też cały ten kryzys energetyczny tu i teraz. Koszty mediów poszły bardzo mocno w górę i też należy oczekiwać, że najemcy będą patrzeć nie tylko na czynsze, ale na to, ile ich będzie wynosiło, ile ich będzie kosztowało użytkowanie takiego magazynu. No i pytanie, czy z punktu widzenia dewelopera takie zielone budowanie, zrównoważone, to są wyższe koszty, jakiś wyższy wysiłek?
Nie ma darmowych lunchy tak <laughs> naprawdę. Nikt nie chce nic zrobić za darmo. Prawda jest taka, że coraz, coraz bardziej, to co pan powiedział, znaczy ja to dzisiaj widzę, bo powiem szczerze, jeszcze rok temu nie zdawałem sobie sprawy, że to będzie tak restrykcyjne i tak istotne dla wielu podmiotów tak naprawdę. Jak chodzi o banki, jest jasne przestrzeganie strategii, jaki ma być bilans energetyczny budynku, musi być ESG, wszystkie te kryteria muszą być spełnione. Jeżeli chodzi o obligatariuszy, tak samo. To jest jakby podstawowe pytanie jest, jak wygląda wasze ESG, tak? Tak jak kiedyś można było powiedzieć, że zawiesimy raport i niewiele z tym zrobimy i co jakiś czas zrobimy update i będzie ładnie, kolorowo i tak dalej, i tak dalej. Tak dzisiaj jest to bardzo istotne kryterium. Banki mają klarowną strategię, jaki ma być bilans energetyczny budynków, jakie mają być parametry, tak samo obligatariusze. Nie ma nic za darmo, to co powiedziałem. Dla przykładu powiem panu, że jeżeli na przykład chodzi o ogrzewanie magazynów. Do tej pory większość magazynów w Europie jest ogrzewana gazem. Dla przykładu Holandia dzisiaj wprowadziła zakaz. Jeżeli dzisiaj będziemy realizowali projekty w Holandii, nie możemy ich ogrzewać gazem, muszą być pompy ciepła. Jest zakaz ogrzewania tak naprawdę magazynu gazem, więc przechodzimy jak chodzi o sposób ogrzewania w pompy ciepła. Dla przykładu to jest 20-25 euro wyższe koszty magazynu, budowy magazynu. Ale ten trend się przesuwa na Niemcy, na Polskę, na całą Europę. Za kilka lat Uniezależnimy się od ogrzewania gazem. Oczywiście to wynika z całości problemów z gazem, tak, ale te trendy są bardzo, bardzo istotne. Wydaje mi się, że one w jakiejś średniej perspektywie podwyższą koszty budowy o jakieś 10%, tak? Musimy być tego świadomi, że to nie jest za darmo tak naprawdę, ale są część klientów, dla przykładu klienci holenderscy, mimo że w Polsce dzisiaj nie ma takiego obligo, żeby ogrzewać magazyny pompą ciepła, z definicji mówią, ma być pompa ciepła, nie chcemy gazu w ogóle, więc to jest trend, który coraz bardziej tak już widzimy namacalnie, że takie jest duże zainteresowanie tego typu aspektami.
Mhm. W zeszłym roku była duża emisja akcji. Można powiedzieć, pewne wydarzenie na naszym rynku kapitałowym, ciężko doświadczanym. Były też emisje obligacji. Czy to wyczerpuje wasz apetyt na finansowanie, czy jakiegoś podwyższenia kapitału w tym roku można się spodziewać?
Znaczy, apetytu na finansowanie to nie wyczerpuje. Jak chodzi o podwyższenie kapitału, to jest jasno, to znowu chcę trzymać się tych celów strategicznych, które ogłosiłem w 2021 roku. Do końca 2024 roku nie będzie żadnej emisji. To jest jakby, te cele strategiczne są dla mnie taką quasi-biblią i to jest niezmienialne. Jak chodzi o emisję obligacji, ciągle będą nowe emisje obligacji. Mamy LTV, czyli tak naprawdę zadłużenie na super niskim poziomie, jednym z najniższych chyba na giełdzie papierów wartościowych, na poziomie 33%, więc pewnie będą nowe emisje obligacji. To absolutnie jest przewidziane w tym roku, w następnym roku. Będziemy się finansowali długiem, bo mamy bardzo wysoki poziom kapitału, więc to jakby nam daje komfort finansowania się długiem.
Mhm. I dla porządku ostatnie pytanie. Oczywiście rośniecie, trzymacie te nieruchomości w portfelu, czerpiecie przychody z czynszów, które rosną, macie sowite zyski i ostatni raz spółka dywidendy wypłaciła w 2019 roku. I co dalej?
Trudno się nie zgodzić z panem <laughs> redaktorem, takie są fakty. Nie, prawda jest taka, że do 2024 roku znowu to, co powiedzieliśmy w strategii, nie wypłacimy dywidendy. Chciałbym, żeby MLP stało się już takim, bo osiągnęliśmy na tyle dużą masę, wartość naszego portfela to już niedługo dojdzie do 5 miliardów złotych, więc jesteśmy dosyć dużą firmą i od 2025 roku chciałbym, i to na pewno będę rekomendował Radzie Nadzorczej, żebyśmy już regularnie przyjęli politykę dywidendową, żebyśmy wypłacali dywidendę. Do 2024 roku to, co jest w naszych celach strategicznych, nie ma dywidendy, ale po 24, od 25 roku, takie jest moje założenie, bo tak jak powiedziałem, osiągnęliśmy już gigantyczną masę tak naprawdę, bo 5 miliardów złotych to jest już duża wartość jest nieruchomości. Generujemy bardzo duży wolny cash flow, tak naprawdę generujemy duże zyski, bo to jest co roku na poziomie 300-400 milionów złotych, więc tak naprawdę chciałem od 25 roku dzielić się już z akcjonariuszami, żeby tak naprawdę MLP stało się takim wehikułem wypłacającym co roku już taką sowitą dywidendę.
Czego życzymy akcjonariuszom? Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Radosław Tomasz Krochta, prezes MLP Group.
To ja bardzo dziękuję, do widzenia panu, do widzenia państwu.